Serwus muzykanci, trzydzieste kazanie Belfra Gofra, dwieście jedenasty dzień roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kazanie o akordeonie. Będzie o tym, jak ważne jest planowanie, ale i dotrzymywanie wszystkich zaplanowanych prób z akordeonem, tych najmniejszych. I co może się stać, jak odpuścić nawet najmniejszą właśnie próbę z akordeonem. Powieść o pustelniku i szatanie, któremu udało się skusić dobrego, pobożnego pustelnika do jednego małego, drobnego grzechu i to, co się później okazało. Opowiadanie nosi tytuł Pokusa. Wszystkie kazania Belfra Gofra są dostępne na platformie szkoleniowej. Jest jako gratis dołożone do opracowań utworów na akordeon w abonamencie. Będzie też jako osobna możliwość do aktywacji. Także zapraszam Cię na platformę na dzisiejsze kazanie Belfra Gofra o pobożnym, bardzo dobrym pustelniku i szatanie, który przedstawił mu trzy grzechy i pustelnik właśnie na jeden się skusił i co się stało później. I jaki to ma związek z akordeonem.